请供应商。 za to że przyjechaliście do Płocka do pierwszego portu wojennego serdecznie witam wszystkich ale zapraszam do siebie pana prezydenta Gdyni pana starostę Bejcherowskiego szanowni państwo i my wszyscy pokazujemy że wspólnie możemy zrobić więcej możemy współpracować aby nie ścigać się które miasto jest ważniejsze ponieważ wśród nas no niestety prym wiedzie Gdynia i to jest prawidłowo ale też państwo no tak no bo te, ja dlatego mówię niestety, ponieważ y, z pewną nutką, z pewną nutką y, mówię no to co było najlepsze, gdy nie nam zabrała, no takie jest życie. Ale proszę państwa, dzisiaj współpracujemy ze sobą, dlatego jeszcze raz was wszystkich serdecznie witam i właśnie zapraszam, żeby kilka słów powiedział pan prezydent. Proszę Państwo, Jesteśmy w jednym z najpiękniejszych miejsc Polskiego Wybrzeża, w pięknym puszku. Zaprosiliśmy Państwa tutaj dlatego, żeby wspólnie razem zaprezentować przygotowane na sezon 2014 niezwykłe atrakcje północnych Kaszub. Wiemy, drodzy Państwo, w miejscu bardzo szczególnym, miejscu, o którym marzą Polacy, goście z zagranicy, by tutaj odpoczywać, by tutaj mieszkać, by tutaj spędzać czas krótszy i dłuższy, chcemy pokazać dzisiaj przygotowaną ofertę turystyczną. Myślę, że to, co jest z jednej strony bliskie każdemu samorządowi, to to, że ma taki patriotyzm lokalny, pokazuje to, co jest swoiste, odrębne, inne, jest pięknie w tym naszym projekcie pogodzone z tym, co wspólne. Bo, drodzy Państwo, dwa tygodnie wakacji, czy tydzień wakacji nad Polskim Morzem, tu na północnych Kaszubach, może być szansą, by nie tylko spędzać czas na pięknych plażach, by nie tylko korzystać z uroku morza, ale przy okazji poznawać, zwiedzać, Chcemy dzisiaj, korzystając też z, z Państwa pomocy, zaprezentować, jakie możliwości, jakie atrakcje przygotowaliśmy dla tych wszystkich, którzy chcą spędzić aktywnie czas na Pomorzu. Przygotowaliśmy wiele informacji. Bardzo się cieszę, że w taki symboliczny sposób, wspólnie razem, w gronie samorządowym, w pięknym mieście Puck, możemy zaprezentować ofertę turystyczną roku 2014 Północny Kasz. I ja pozwolę sobie, dziękuję Panu Prezydentowi, Panu Wojciechowi Szczurkowi za przywitanie, za to, to krótkie wprowadzenie. Drodzy Państwo, ja pozwolę sobie z tego miejsca, żeby nie zasłaniać oczywiście naszych gospodarzy, opowiedzieć trochę o tych atrakcjach, które tak naprawdę w szczegółach Państwo będą mogli poznać, zapoznając się z materiałami prasowymi, które zostały dla Państwa przygotowane. Drodzy Państwo, 24 podmioty tworzące forum i atrakcji naprawdę setki, może może nawet e, tysiące. Także ja pozwolę sobie na początek tylko przypomnieć, że e, e, forum Norda tworzą gmina Choczewo, miasto Gdynia, miasto Hel, miasto Jastarnia, gmina Kosakowo, gmina Krokowa, miasto Lemborg, powiat Lemborski, gmina Liniewo, gmina Luzino, miasto Łeba, gmina Łęczyse, miasto Puck, gmina Puck, miasto Rumia, miasto Leda. Gmina Szemut, miasto Wejherowo, miasto gmina Wejherowo, miasto Władysławowo oraz gminy Karsin, Przywic, Gniewino i, drodzy Państwo, Cewice. I co istotne, oczywiście te wszystkie miejsca mogą pochwalić się przede wszystkim tym, że e, oczywiście nie każde, e, każda gmina, nie każde miejsce leży nad morzem, ale wszyscy możemy powiedzieć, że to jest nasze polskie piękne morze, piękne plaże. Mamy piękne lasy. I co wszystko e, dała nam przyroda, natura? Oczywiście Państwo także mogą wykorzystać, zapraszając tutaj y, na północne Kaszuby, aby między innymi wykorzystać wspaniałe warunki do żeglowania, do windsurfingu, do kitesurfingu, co oczywiście tutaj małe morze nam oferuje. Bezpieczne kąpieliska. Tutaj, tak jak wspominaliśmy, witając Państwa, najstarszy port wojenny. Kolebka tak naprawdę tego cudownego miejsca tutaj w Pucku. Nowoczesne porty rybackie, jachtowe, trasy, ścieżki rowerowe, boiska, plażowe, stadiony i Przypomnę Państwu wszystkie... Bardzo istotne informacje Państwo znajdą w materiałach prasowych, ale także w mobilnej aplikacji, którą już za chwilę Państwu zaprezentujemy. Jeśli chodzi o imprezy, to tylko kilka z nich pozwolę sobie wymienić, między innymi Morska Pielgrzymka Rybacka, Pucki Dzień Kappa, Święto Lotnictwa Morskiego, nawiązujące do bazy Morskiego Dywizjonu Lotniczego i walk, między innymi jak ta pod Świecinem i scenizacja militarna tutaj niedaleko na Półwyspie Helskim, na D-Day, także Święto Miasta, chociażby to Lemborskie Dni Jakubowe, nawiązujące do średniowiecznej tradycji spotkań kupców i rzemieślników, pokazy rycerskie, Jastawnicko-Sobudka, Dni Węgorza, Marsz Śledzia, Czwarty Bałtycki Maraton Brzegiem Morza koncerty organowe w Kościele Rybackim, Miastarni Drap, e, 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 Rap Hip Hop festiwal, Sungrass, koncerty w Parku Miejskim, repertuar kulturalny filharmonika szubskiej, Wejherowskiego Centrum Kultury. Drodzy Państwo, to jest tylko taki fragmencik tych wszystkich ofert, tych wszystkich ciekawych imprez, które przygotowaliście na rok 2014, na najbliższy sezon. Celowo nie wspomniałem, żeby Państwo z tych mniejszych miejsc nie popniewali się o tych największych chyba, które zostaną zorganizowane w Gdyni. Niestety w Gdyni. Na szczęście, ale to są takie imprezy Ale to są takie imprezy, drodzy Państwo Którymi możemy się chwalić tak naprawdę Na całą Europę Opener, Panie Prezydencie, dziękujemy za Openera Naprawdę, wtedy z Warszawy To było 10 lat temu, Panie Prezydencie To było 10 lat temu I najpierw skwer Kościuszki, tak to było, prawda A później już to piękne lotnisko W Babich Kosakowie, tak, oczywiście Lotnisko w Kosakowie i największe I największe gwiazdy z całego świata A teraz, drodzy Państwo Oprócz tych największych gwiazd muzycznych i oprócz tych panie, 60 kolejnych tysięcy fanów, którzy przyjadą do Kosakowa. <grym, grym>, Red Bull Airshow. Panie, drodzy Państwo, Red Bull Airshow. Triatlon Herbalife, na który ja czekam, też przyznam szczerze. Drodzy Państwo, tak naprawdę to jest impreza, na którą zjadą się najlepsi już w Europie triatloniści. Tam nie będzie tylko Czołówka Polska, tam będą również najlepsi triatloniści z całej Europy. Tak więc jesteśmy dumni, że u nas tutaj nad Morzem, na Kaszubach Północnych takie rzeczy się dzieją. Drodzy Państwo, teraz z ogromną przyjemnością chciałbym Państwa zaprosić do środka. A na to jednocześnie i mapa i przewodnik biedny. Co istotne, to jest przede wszystkim dostęp do aktualnych informacji zawsze pod ręką. I teraz co istotne, grafika, menu główne rozmaicają także animacje filmowe. Obiekty podzielone są na kategorie, a wydarzenia przedstawione w formie ułatwiającego wyszukiwanie kalendarza. O tym za chwilę też powiemy i pokażemy. A tutaj jest to również to, że mapy działają w trybie offline, czyli nie zawsze trzeba być po prostu w zasięgu sieci, żeby móc sobie poradzić się z tym wyzwaniem. Aplikacja jest pojęzyczna i polsko- i anglojęzyczna no i miejmy nadzieję, że rzeczywiście będzie znakomicie pochować tym, którzy będą opiekać nasze region. Drodzy Państwo, zacznijmy od kategorii Atrakcje turystyczne, zabytki, przyroda, sport, rekreacja, kultura i muzea. Co istotne, jeśli Państwo znajdą jakąś ciekawą atrakcję, to za sprawą tej aplikacji można od razu skorzystać z telefonu komórkowego, który się wyświetli, który pozwoli nam dotrzeć do tego organizatora. Mail oczywiście może być przejść także na stronę www organizatora albo obiektu. Także funkcja planowania, czyli tak zwany planer jest dostępny w tym miejscu no i wyszukiwarka miejsc jak najbardziej bardzo ważna. Baza atrakcji turystycznych. Baza atrakcji turystycznych, tutaj drodzy Państwo opis, galeria, foto, geol geolokalizacja na mapie. To oczywiście ważne, że od miejsca, w którym się znajdujemy, za chwilę będziemy informacje jak dotrzeć, jak wyszukać się według odległości od miejsca, w którym Znajdujemy się, a chcielibyśmy dotrzeć do kompletnej gminy. Później przechodzimy do mapy. Mapa. Mamy mapy. Wszystkie można te miejsca znaleźć także z perspektywy natury, oczywiście, wybierając, nas, wybierając interesującą nas, kategor nas kategorię albo miejsce. No i wydarzenia. Sprawdźmy, jakie wydarzenia. Proszę zebrać. Jest kalendarz, o którym wspomniałem. Tutaj klikamy sobie na, jakimś konkretny, na jakąś konkretną datę i wtedy oczywiście wyświetla nam się cała lista wydarzeń, które mogą nas zainteresować. I co istotne w tym przypadku, także możemy wybrać taką opcję według geolokalizacji, czyli jesteśmy w konkretnym miejscu, naciskamy konkretną datę i według lokalizacji możemy wybrać to, co jest najbliżej nas i oczywiście także możemy postępować też według konkretnej kategorii, na no przykład warsztaty sporty oraz jakieś inne plenerowe. Drodzy państwo, teraz jak dojechać, jak dotrzeć, tak? Też to jest możliwe. Jest funkcja tak zwana dojazd, nawigująca z miejsca, w którym się znajdujemy do tego miejsca, w którym chcemy się znaleźć, gdzie coś interesującego się odbywa. No i na koniec, drodzy państwo, każdy kto ma smartfona, kto ma dostęp do Google Play'a, do App Store'a, ewentualnie kto chciałby skorzystać ze strony norda.forum.pl, taką aplikację może sobie ściągnąć i bardzo proszę, e, rozpowszechnijcie Państwo te informacje, bo mam nadzieję, że ta aplikacja będzie naprawdę bardzo pomocnym, bardzo pomocnym elementem, który pozwoli poznać nie północne Kaszuby, skorzystać z tych wszystkich atrakcji. No wyobraźcie sobie, że przyjeżdżają turyści z całego świata na przykład na wspomniane open'y, z taką aplikacją po prostu e, docierają do najbardziej odległych, od i po prostu opowiadają później, jak piękne to miejsce. Drodzy Państwo, przypomnijmy, jak dostępne również na Androida z Google Play i oczywiście za Astora. Tak więc to są bardzo ważne informacje, które są istotne, są cały czas aktualizowane. Drodzy Państwo, teraz troszeczkę kultury, którą chcielibyśmy Państwu zaprezentować, i w związku z tym. sezonu turystycznego jest w Pusku. nie mówię że niestety, ale to bardzo dobrze. Dziękuję Podkowi za zorganizowanie tej promocji, która otwiera ten sezon turystyczny jak i również mam nadzieję, że państwo tutaj biorące w tym udział równie przyczynią się do tego i wspólnie na koniec sezonu wszyscy powiedzą, był to dobry dla nas sezon i dla naszych przedsiębiorców. Tego panu burmistrzowi, prezydentowi, Burmistrzowi i państwu tutaj wszystkim bardzo serdecznie życzę. Dziękuję za uwagę. piękne plaże, bogata kultura. Ja tutaj rozdaję państwu informację. 1 maja w godzinie 11.00 w przez będzie Wybuchna. Przedstawienie, jak Jastarnia żyła 100 lat temu, proszę Państwa. 100 lat temu, tak. To jest miejscowość, która jest w Związku Radzieckim, jak ona żyła za wszystkich Państwa 1 maja. A dzisiaj wszystkim sensie życzę pięknej pogody, wspaniałej atmosfery i no, bogatych władzy. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, została to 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 instalizacja, to jest instalizacja kaprów. Jak tutaj przypłyną i będą Państwo walczyć, to zapraszam Państwa za chwilę, dosłownie za uławek sekundy po tym występie naszych młodych artystów, których chciałbym jeszcze raz ponownie powitać. I lotki.

Ikke slå ham! Jego. Łodziemy, no. Trzymajcie go! Nie no, trzymajcie go! No, trzymając. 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 Nie trzymajcie. trzymajcie go! żeby nie uczynić! Tak mamy nóż, mały nóż! Mały nóż! Na początek, poskrawamy Dobrze, ja, że przecinamy mięśnie dookoła! koła. Ja, Odsłaniamy kość! Miłość I... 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 I...

I teraz wszyscy uśmiechają się, a fotoreporterzy, jeśli chcieliby zrobić zdjęcia z góry, to zapraszamy Was do góry.